Cześć wszystkim, wczoraj wziąłem i e, wyczyściłem tą klapkę u gaźnika, bo przez to paliwa nie dostało. Zaraz zobaczymy, czy chodzi. Dobra, mi się wydaje, że wystarczy. Próbujemy odpalić. Za drugim razem widzieliście sami na gaźniku komarka, no bo trzeba go wyregulować trochę obroty, ale zgasimy, to wam parę słów powiem. Czyli tak, bym musiał tą klapkę dorobić i zabudować, to jest raz. Gaszenie też chcę zrobić po prostu. To podłączyć gdzieś do blachy, tu czy tu, przerwać prze-, przełącznikiem i gaszenie sobie wyprowadzić na przykład pod siedzeniem, czy tu, no obojętnie, tak, tu, czy gdzieś to gaszenie. E, zakręciłem paliwo. E, co tu jeszcze? Na pewno było trzeba chociaż rozblokowany moduł wrzucić, albo cewką moduł i ona wtedy, on nie będzie, yy, tylko będzie świetnie chodził. E, co dalej w tym rowerku, tak? E, to o tym powiedziałem, o tym powiedziałem. E, na pewno linkę gazu dłuższą, no bo ta jest krótka, bo to jest od motorynki, ale to, to jest szczegół. Linka gazu i manetka to tam jest, wiecie, szczegół. E, jedziemy dalej. Co tu by było trzeba? No na pewno to zabudować i gaźnik drugi, bo ten, mówię, ta płytka się przypycha, coś tam w środku jest, nie idzie tego wypchnąć. Jak ten cyka rowerek jeździ, podejrzewam, że teraz rower będzie szybszy, mocniejszy. Tylko nie wiem jak będzie, bo u mnie może być liche sprzęgło, więc, ale na tym gaźniku chodzi ekstra. Tylko zrobię te płytki, to wszystko porobię jak powinno być, poskręcam. Cały cały ten, króci, cały właśnie, jak to się nazywa, silniczek i wiosną będziemy jeździć, bo moim zdaniem teraz to będzie się pięknie spisywać, tak? Moduł też nie będzie tu tylko w obudowie, no wszystko będzie zrobione jak się należy. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania, komentowania, no i do zobaczenia na kolejnym gniocie. Na razie.